Gdzie on jest? O Jezu, tu jesteś! <laughs> Halo, halo, halo. Musi się przytulić. <laughs> Nie mogłam, musiałam zrobić tak, zrobiłam tak. Dobrze było jakoś?
Mhm.
To tak się patrzy.
Cały świat się zmienia.
Trochę egoistyczna.
Żeby brzydko nie powiedzieć po prostu. Tak.
Można by brzydko powiedzieć.
Mam pytanie od Katarzyny Skonieckiej. Co jest dla ciebie najważniejsze na świecie?
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, nie mogę jakoś tak oddzielić, bo są kilka spraw ważnych, tych ważniejszych, tak?
Jak to, co, co ci przychodzi pierwsze na myśl?
No rodzina. Tak, ale z drugiej strony rodzina i muzyka i przyjaciele, prawda? Ja nie...
Także jest wiele rzeczy, które...
Tak, ale no przede wszystkim mama, tak i rodzina.
Masz wsparcie duże od mamy chyba, co? I całej rodziny, czy...
Znaczy, to jest różnie, różnie, bo mama zawsze twierdziła, że powinnam się zająć nauką najpierw. Kiedyś jej pokażę. Mama, jak to oglądasz, pozdrawiam mamę. Kocham cię bardzo. No, zawsze mówiła, że nauka, nauka, nauka. Muzyka później.
Tak?
Ja rozumiem, że ty to kochasz, że ty chcesz, ale zobacz, ile jest ludzi, którzy to robią. Ty nie masz szans. Tak mówi, żebym po prostu zeszła na ziemię, żebym nie bojała.
I to jest ten moment, kiedy nienawidzę supermarketów.
No dobra, już koniec. Już koniec.
Kierowco, dojdź do tego samochodu, chcemy nagrywać.
Kierowca Toyoty, prosimy się udać na parking. O, ale uczyć się warto też.
Dlatego ja...
No.
Dlatego ja nie chciałabym iść na przykład na studia muzyczne albo coś w tym kierunku. Nie chciałam kończyć szkoły muzycznej, tak? Bo wiem, że z zawodu muszę być kimś innym, nie tylko całe życie w muzyce, bo oczywiście mogę być jakimś tam menadżerem muzycznym, coś tam, coś tam, to później studia.
Tak. Ale to są ciężkie zawody, przynajmniej w Polsce.
Tak, tak, bo ciężko po prostu o to, bo w Polsce jest masa tego, a tak naprawdę nie robią w sumie nic tak naprawdę.
No ciężko się przebić w ogóle chyba, tak?
Tak.
Tam jest bardzo dużo znajomości, no ale nie musisz zostać w Polsce przecież, tak?
Właśnie, ja, ja nie chcę zostać w Polsce.
No ja namawiam wszystkich, żeby jednak w tej Polsce zostali, bo wszyscy jadą za granicę, a potem w tej Polsce nikt fajny nie zostaje i
A ja czytałam, że robi... No
A to ja zostanę,
później...
trudno, tak.
zobacz, ja zostanę i...
No, chociażby brat Fiata, widzisz, w Polsce też nie mógł się wybić, tak?
No. No nie mógł, no ale...
A co zrobił we Francji. Narek na przykład.
Nienawidzę pana z Toyoty.
Narek.
To jest?
Aha, on tam stanął.
Ale...
Kobieta na bank. Na bank baba.
Mamy kolejne pytanie od Apsika. Czy lubisz <laughs> schaboszczaki? A potem ktoś zapytał, czy lubisz ziemniaki.
<laughs>
Apsik, jesteś genialna, nie?
Pozdrawiamy Paulinę.
Paulina! To droga Paulinko, schaboszczaki. Nie jem schabowych. I tu jest właśnie to. Nie jem schabowych, jem tylko piersi z kurczaka i czasami mielone. I rybę, ale schabowych nie tknę. Nienawidzę świni. Ale o ziemniaki to tak, jem pyry. Pyry!
<laughs> Dobrze, nauczyłaś się chwilkę, jest, pyry.
Poznań, Poznańka.
Poznańskie pyry.
Poznań.
Poznanianka.
Tak trochę przypał, Bartuś.
Oj tam.
To e, jaki uważasz teraz e, w tym momencie e, największy swój sukces już e, w tym, tej kwestii muzyki, jaki osiągnęłaś? Co?
Wyświetlenia dzięki, dzięki właśnie y, temu wszystkiemu, co się dzieje na przykład na, u mnie na fotoblogu, na fanpage'u i w ogóle wyświetlenia na, na YouTube mojej piosenki. To jest dla mnie duży sukces. Przede wszystkim występ z mister Zupem w Radiu Koszalin. No i od dwudziestego września i tutaj uwaga,
Mm.
No.
będzie cały skład zespołu i ruszamy w Polskę na koncert.
Super.
Koncerty Moniki będą w Polsce.
Ile będzie liczył zespół?
Yy, perkusista, ja, dwóch gitarzystów, basista i klawiszowiec. Yy, no i yy, jakie było pytanie?
Gdzie jedziecie na tę trasę koncertową i ile będzie koncertów?
Yy, to się wszystko yy, ustali dokładnie. Yy, właśnie już we wrześniu, jak yy, będzie cały skład, będziemy już mieć repertuar cały i wszystko yy, się ustali we wrześniu.
A powiedz mi, a skład się ustalił tak jak chciałaś, nie na siłę, tylko w jeden z wywiadów powiedziałaś, że właśnie chciałabyś, żeby to wszystko przyszło naturalnie, a nie, że na siłę szukamy skład zespołu.
Dobry. Tak, yy, to było w ogóle, to było w ogóle spontanicznie, bo pojechałam do pracy.
Wszystko czytaliśmy.
Znaczy poznałam Aleksa najpierw, tak? I coś tam planowaliśmy, żeby coś razem zrobić. Bez skojarzeń. No i pojechałam sobie do pracy do Ustronia, gdzie poznałam, gdzie poznałam takiego Lolka. Lolka też pozdrawiam, ale on tego na pewno nie będzie oglądał, nie wiem, może.
<laughs> Chcieli razem coś zrobić i poznali Lolka, nie?
Fajne przezwisko, Lolek.
Spalili Lolka i poszli na spacer. No.
No i Lolek gra na perkusji i gitarze. No i zajmuje się obróbką tam muzyczną, tym wszystkim, tam takim, takim. Gitarzysta no to Alex, yy, na basie basista mi znalazł, yy, no i ja znalazłam jeszcze jednego. To po prostu przypa- przypadkowo.
Samo się narodziło, tak?
Ja poznałam w ogóle generalnie yy, Klawiszowca poznałam w McDonaldzie, bo miałam koszulkę y, z Batmanem.
Przypadkowo.
Tak, miałam koszulkę z, Ma- z Batmanem, a on miał bluzę z Batmanem. I wchodzi do Maka, patrzy się na mnie i się do niej uśmiecha. No to ja się do niego uśmiechnęłam.
A gdzie gracie na co dzień? Macie jakieś e, takie miejsce? Jakiś garaż, czy, czy nie wiem, jakieś takie miejsce, gdzie można sobie zagrać?
I tu jest właśnie, y, właśnie Lolek znalazł coś przed Ragafają. Znaczy, Ragafaja ma swoje... Kojarzycie Ragafaję?
Nie.
Co?
No nie.
Nie, Ragafaja po prostu y, ma w Koszalinie niedaleko tutaj forum y, swoje miejsce, gdzie grają, mamy chyba w garażu naprzeciwko będzie. To jest, będzie klimat, będzie klimat, będzie klimat.
Jakieś pytanie od internautów.
Mam pytanie z masy. Yy, od, od internautów. Teraz pytanie od internautów. Yy, Wiktoria Tokalczyk, od kiedy śpiewasz? To już była odpowiedź na to pytanie, więc to pominiemy, że tak powiem. Znaczy będzie odpowiedź, ale w innej formie. Yy, jak?
Jak się czujesz, bo podobno niedawno byłaś chora.
O właśnie. I to pytanie jest od Alex Kubiak.
E, czuję się lepiej. Lepiej się czuję, bo...
Faktycznie byłaś chora, no pamiętam, czytałem notki na fotoblogu.
Tak, bo miałam e, problemy z jelitami i z nerkami, ale już się lepiej czuję i generalnie moje migdałki, bo też miałam chore migdałki.
Wycięte?
Nie, ja wyzdrowiłam na biwaku, co ty?
<laughs> Agnieszka Lis.
<laughs> Tak.
Czemu założyła fotoblog i co myśli o założeniu zespołu? O zespole już mówiliśmy, a dlaczego założyłaś fotobloga?
Przez moją byłą przyjaciółkę tak naprawdę, bo to tam się, to było jakieś trzy cztery lata temu. Patrzę, ona e, zaczęła jakieś tam notki, dodawać zdjęcia, ja tak mówię, a czemu nie? No to założyłam i w sumie pisałam dla siebie, tak? Wstawiam jakieś zdjęcia, wiecie, to takie iks trzy, takie Pokemonik, prawda?
<laughs>
Cześć! Tak pisałam. Generalnie mam bloga takiego na Onecie, tak.
Starego. No, wiemy, no.
Widzieliśmy.
<laughs>
Dajcie spokój. To jest po prostu porażka. Ja nie mogę tego usunąć, bo nie pamiętam ani hasła, ani maila.
Dobra. A jaki jest twój ulubiony zespół? Szybkie pytanie i wracamy do tematu.
E, dużo mam ulubionych zespołów. Bring Me The Horizon, e, Paramore, e, no, e, The Pretty Reckless.
Paramore. Prawie jak czat na żywo. Nie ma więcej. Było nagrane.
Jedno. Ja bym chciała zadać ci pytanie, jak widzisz siebie za pięć lat?
O! Generalnie lubię tatuaże. E, lubię piercingi, lubię tatuaże, ale nie robię sobie więcej e, niż kolczyków, niż tylko w nosie. Ale chcę mieć troszeczkę więcej tatuaży, no i zastanawiam się na...
A masz już jakiś tatuaż?
Nie, jeszcze nie. Mamusia mi, mamusia mi, mamusia mi nie pozwala jeszcze.
Fajnie jest, fajne uczucie. Mi mama dała na tatuaż, jak się obroniłem.
Tak? To masz świetną mamę.
Zarypistą. Pozdrawiam cię, mamo.
<laughs> Pozdrawiamy.
<laughs> Tak jesteś naturalna.
Dobra, y, mamy już mniej więcej wygląd, a swoje życie jak widzisz?
Będę śpiewać oczywiście.
No.
Będę koncertować, będę śpiewać. I będziecie czytać o mnie w gazetach. No i oczywiście do was przyjadę, nie?
A za pięć lat to będziesz na studiach, nie?
Tak.
W Poznaniu.
Naprawdę? Ja, ale będziemy mieli towar w mieście. Uuu. No to czekam na ciebie.
Ona też do Poznania jedzie.
<laughs>
Dobra, będziemy razem imprezować.
Nagrało się.
Tak. Ona też jedzie, ona też jedzie.
I ty będziesz wcześniej. Zrobimy grunt. <laughs>
<laughs> Kogo, kogo?
Pozdrówmy. Pozdrówmy.
Pozdrówmy.
Najpierw pozdrawiamy Anię Lizińską, bo Ania napisała, że mam ci podziękować za to, że jesteś i napisała jeszcze do nas i to w imieniu jej i
Aniu.
Klaudia Strzyżewska.
Strzyżewska Klaudia i Ania y, kazały tobie podziękować, że jesteś i że pomagasz im w trudnych chwilach i proszę, żebyś nie usuwała fotoblogu.
Dziękuję bardzo. Jezu, to jest takie miłe, naprawdę, to jest takie uczucie zajebiste.
Aha, jeszcze Agnieszkę Lis mamy pozdrowić, bo poprosiła dzisiaj pod zdjęciem, że mam pozdrowić.
Tak. O.
I Ola daje ci buziaka, i Patryk daje ci buziaka, i Ewelina,
Agnieszka.
Agnieszka, Ola.
No to już powiedziałaś.
Ale to nie...
Powiedziałem, no ale to będziesz miała więcej buziaków. Od wszystkich, kurde.
Od wszystkich.
A mogę powiedzieć, że od każdego z osobna.
Na temat hejterów. Hejtów i w ogóle. Dla mnie hejt, hejter, to jest po prostu osoba, która, która się nudzi w domu i nie ma co do roboty. I wpieprza się, mogę mówić wpieprza, wpieprza się w życie cudze. Nie lubili mnie dość w szkole mojej, w gimnazjum jak chodziłam, gimbusy. No hejtowali mnie to, co robię, tak, że śpiewam, Boże, ona śpiewa, Boże, jak ona śpiewa, ona obrzydliwie śpiewa, ona się nie nadaje. Bardzo się tym przejmowałam na początku. Ciężko mi było i przez to zawaliłam rok szkolny. Biegiem czasu zdałam sobie sprawę, że oni po prostu nie mają co robić i czepiam się do prostego człowieka, który po prostu robi to, co kocha i chce to robić dalej dla siebie. Ale jeszcze ja rozumiem, jeśli ktoś by, nie wiem, podszedł i powiedział mi to w twarz, tak, a ja słyszałam od osób trzecich, która na przykład ta mówiła na mnie tak, ta mówiła na mnie tak. Właśnie jest taka nieprzyjemna dość sytuacja i temat do, do rozmów, ale przez to właśnie zawaliłam rok. Z biegiem czasu stwierdzam, że warto walczyć, walczyć o swoje marzenia, że osoba, która y, ma coś w zanadrzu do zrobienia dla siebie i dla innych i chce pomóc też w jakiś sposób, bo ja na przykład swoją muzyką i tym, co robię, staram się robić też coś dla innych, tak? Bo na przykład ktoś to lubi, ktoś chce te, tego słuchać. A takich ludzi, którzy... Wiele osób do mnie właśnie pisze na temat tego, że co mam zrobić w tej sytuacji, jeśli na przykład w szkole mnie wyzywają, tak? Jestem pod, pod presją, stoję pod presją i, i nie wiem, co mam zrobić, e, e, kiedy właśnie mnie tak hejtują, no to ja mówię generalnie olej to, tak? I pokazuję, że się tym przejmujesz, to oni robią to notorycznie i, i da, dalej, dalej, no, dalej brną właśnie w to, żeby, żeby cię po prostu zgnoić.
Bardziej.
Nie można tego inaczej wytłumaczyć, tak?
No tak.
Bo jak inaczej? To jest moje życie, ja robię z nim co chcę. A jak ktoś się wpieprza niepotrzebnie i mówi na temat tego, że Boże, Boże, po co ona to robi? No bo ja chcę, tak? I ja chcę spełniać swoje marzenia, a nie siedzę na dupie i się nie opierdzielam, tak? Tylko robię to, co kocham. Tak, chciałam to powiedzieć właśnie, że nie warto się przejmować hejterami, Brnąć do przodu i spełniać swoje marzenia, to jest najważniejsze. I wierzyć w siebie.
Względu, może tak zrobię, o, tu jest Asia. Tu jest. O, może teraz tak nagram. Teraz na stronie widać, bo są takie warunki, jakie widać, jedziemy w busie, bo pada. I nie, nie mogliśmy w plenerze zrobić niczego. Więc zostaje nam tylko powiedzieć wam, że zapraszamy na kolejne odcinki i mamy nadzieję, że ten odcinek przybliżył wam bardziej postać Moniki. Monika jest zarypista. Bez dwóch zdań. Ma super głos i nadal jestem fanem jej muzyki.
<laughs> I niedługo w Poznaniu. Niedługo.
I niedługo w Poznaniu w ogóle będzie na koncercie, a za kilka lat będzie mieszkać, ale czad.
Na koncercie.
Dobra.
Studia i te sprawy.
Studia i te sprawy. To jeszcze pomachają ładnie, pomachajcie.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy to oglądają. Wchodźcie na ten kanał, lajkujcie, łapki w górę, subskrybujcie, wszystko dodajcie, fanpage, odwiedzajcie. Zajebiści ludzie, naprawdę warto.
Pozory kontrolowane. Dzięki!
Bye! Pa, pa. <laughs>
I popraw tą bluzkę! <laughs>
Takie pip będzie.